Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Jest mi niezmiernie miło, że możemy się spotkać w tym miejscu, gdzie dzielimy się i pogłębiamy naszą wiarę. Dziś zapraszam każdego z Was, aby usiąść, zrelaksować się i otworzyć swoje serce, ponieważ będziemy zgłębiać temat, który z pewnością dotknie waszej duszy i pobudzi nowe spojrzenie na coś, co wielu z nas ma w domu – święconą wodę. Zastanowimy się na tym w świetle świadectwa Carlo Acutisa, młodego błogosławionego, który pozostawił nam duchowe dziedzictwo wypełnione czystością, technologią i miłością do Eucharystii. Carlo nie tylko żył sakramentami, on głęboko rozumiał wartość widzialnych znaków wiary, w tym także święconej wody. Dla niego przedmioty takie jak krzyż, różaniec i święcona woda nie były amuletami, ale żywymi wyrazami serca oddanego Bogu. Zatem, gdy przygotowujemy się do tej podróży odkrywania ukrytej mocy święconej wody, zapraszam Was do wspólnego rozważania. Nie wahajcie się zostawić swoich komentarzy, podzielić się doświadczeniami, a nawet pytaniami na temat wykorzystania i znaczenia święconej wody w waszym życiu. A jeśli jeszcze nie zapisaliście się na nasz kanał, zróbcie to teraz. Razem możemy dalej wzrastać w wierze i miłości, zjednoczeni łaską Bożą. Czym jest święcona woda? Święcona woda jest sakramentalium, to znaczy, że jest widzialnym znakiem, który przygotowuje nasze serca na przyjęcie łaski Bożej. Reprezentuje oczyszczenie, duchową ochronę i obecność boską. Używając jej, czy to wchodząc do domu, błogosławiąc dziecko, czy skrapiając pokój, mówimy: Panie, to miejsce należy do Ciebie. Niech Twoja łaska zamieszka tutaj. A jaka jest ta ukryta moc, o której mówimy w tytule? To cichy i głęboki wpływ, jaki święcona woda ma na naszą duszę i otoczenie wokół nas. Wzmacnia nas w walce z pokusami, oczyszcza duchowo załadowane miejsca, jest formą ewangelizacji w domu, może oddala duchowe opresje, gdy używana jest z wiarą i modlitwą. Jest jak przedłużenie wody żywej, o której mówi Jezus w Jana godzina 4:14, kto napije się wody, którą mu dam, nigdy nie będzie pragnął. Ale oto ostrzeżenie od Carlo Acutisa i od Kościoła. Święcona woda używana bez wiary, bez modlitwy i bez szacunku traci swoje znaczenie. Oto najczęstsze błędy. Używanie jej jak magicznego przedmiotu, oczekując automatycznych rezultatów. Mieszanie jej z praktykami przesądów lub mistycystycznymi, które nie są chrześcijańskie. Posiadanie jej w domu, ale nigdy nie wykorzystywanie jej z intencją duchową. Uznawanie jej za substytut sakramentów, takich jak spowiedź czy Eucharystia. Carlo przypominałby nam, wiara to nie przesąd, to żywy związek z Bogiem.
Woda pojawia się w całej Biblii jako znak łaski Bożej. Mateusz 28, 19-20. Jezus posyła nas, abyśmy chrzcili w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Woda wprowadza nas w wiarę. Wyjście 17, 6. Woda, która wypływa z skały, jest pokarmem dla ludu na pustyni, symbolem boskiej opatrzności. Jan godzina 4:14. Jezus oferuje nam wodę żywą, która na zawsze zaspokaja nasze duchowe pragnienie. Zatem święcona woda jest ciągłym przypomnieniem o naszym chrzcie, o nowym życiu Chrystusie i o łasce, która płynie od Niego do nas. Święcona woda uświęca miejsca i przekształca je w duchowo otwarte przestrzenie na obecność Boga. Można jej używać po przebudzeniu, czyniąc znak krzyża, przed snem, prosząc o ochronę, błogosławiąc pokoje, wejście do domu, rodzinę, w momentach konfliktu lub strachu, jako gest wiary. Jest również narzędziem ewangelizacji. Pokazując tę praktykę dzieciom, małżonkom, przyjaciołom, przekazujesz wartości chrześcijańskie bez słów. Ale jak uczy nas Carlo Acutis, użycie święconej wody nie powinno być mechaniczne. Prawdziwa moc tkwi w wierze, z jaką jej używamy, w intencji naszego serca, w szacunku, z jakim wzywamy Ducha Świętego. I świętość nie jest złożona z wielkich gestów, ale z małych czynów przeżywanych z miłością. Święcona woda nie jest magiczną formułą. Jest znakiem, który przypomina nam o wodzie żywej Chrystusa, która płynie ku życiu wiecznemu. Ukryta moc znajduje się w łasce, którą Bóg wylewa przez wiarę. Niebezpieczeństwo tkwi w lekkomyślnym, przesądnym lub bezmodlitewnym używaniu. Jak Carlo, bądźmy świadomi, pełni szacunku i miłości do wszystkiego, co Bóg nam daje jako pomoc w naszej drodze. Na zakończenie pomódlmy się. O Boże, Stworzycielu niebios i ziemi, gromadzimy się w Twojej obecności sercami pełnymi wdzięczności i czci. Uznajemy Twoją wielkość oraz nieskończoną mądrość, która przenika wszystko. W tej chwili pragniemy zwrócić się ku Twojemu światłu, szukając zrozumienia i ochrony w obliczu wyzwań, które napotykamy. Panie, na naszej drodze wiary często napotykamy przedmioty i symbole, które przypominają nam o Twojej łasce i obecności w naszym życiu. Woda święcona, Panie, jest jednym z tych znaków, prostym elementem, ale naładowanym znaczeniem. Zachęca nas do refleksji nad oczyszczeniem, odnową i siłą, która płynie od Ciebie. Niech zawsze postrzegamy ją jako symbol nadziei i przemiany, pamiętając, że w każdej kropli tkwi moc, by zbliżyć nas do Ciebie. W tej chwili prosimy, aby woda święcona w naszych domach stała się kanałem błogosławieństw. Niech, gdy dotkniemy tej wody, poczujemy Twoją obecność, tę samą, która mieszkała wśród nas. Niech będzie ona nieustannym przypomnieniem, że jesteśmy oczyszczani i odnawiani w Twojej miłości. Niech w każdym pokropieniu poczujemy ochronę przed złem, by pomogło nam oddalić wszelką wątpliwość i smutek, które mogą próbować nas pochłonąć.
O Boże, w Twojej mądrości upomnij nas o niebezpieczeństwach, jakie mogą pojawić się na naszej drodze. Pomóż nam odróżnić to, co pochodzi od Ciebie, od tego, co jest oszustwem. Niech woda święcona w naszych domach nie będzie tylko symbolem, ale aktywnym narzędziem wiary, przypomnieniem, że zawsze jesteśmy pod Twoją opieką. Niech nasze domy będą miejscami pokoju, w których Twoje światło świeci jasno, a każda kropla wody święconej przekształca się w tarczę przeciwko siłom, które pragną nas oddalić od Ciebie. W obliczu tylu rozproszeń i niepewności chcemy ponownie potwierdzić naszą ufność w Ciebie. Niech woda święcona inspirowała nas do poszukiwania czystości serca, szczerości intencji i odwagi stawianiu czoła wyzwaniom życia. Niech przypomina nam o znaczeniu sakramentu, komunii i dzielenia się, elementach, które łączą nas sobą nawzajem i z Tobą, naszym Bożym. Pomóż nam zrozumieć, że to nie tylko rytuał, ale głęboki akt wiary. Niech woda święcona przypomina nam, że każdy akt miłości i każdy gest dobroci w naszych domach są przejawami Twojej łaski. Niech staniemy się narzędziami pokoju i światła, niosąc wiadomość Twojej miłości do wszystkich wokół nas. Panie, niech woda święcona będzie wezwaniem do świętości w naszym codziennym życiu. Niech w naszych modlitwach prosimy o Twoją ochronę i prowadzenie, wiedząc, że prawdziwa siła nie tkwi w obiekcie samym sobie, ale w wierze, którą w niego wkładamy. Niech, używając wody święconej, będziemy pamiętać, że jesteśmy wezwani do bycia światłością w ciemności, odzwierciedlając Twoją miłość w każdym działaniu, które podejmujemy. Ojcze, niech woda święcona zainspiruje nas do godnego życia, zawsze dążąc do Twojej woli. Niech w każdej chwili wątpliwości przypomnimy sobie, że możemy skorzystać z tego daru, który został nam dany jako gest wiary i oddania. Niech w naszych domach, przez tę wodę, zawsze znajdziemy odwagę potrzebną do stawienia czoła przeciwnościom i pokusom, które nas otaczają. Na naszej drodze niech woda święcona przypomina nam o znaczeniu wspólnoty. Niech dzielimy się tymi momentami wiary z naszymi braćmi i siostrami, jednocząc nasze serca w modlitwie i działaniu. Niech, używając tego symbolu błogosławieństwa, wzmacniamy więzi, które nas łączą, tworząc środowisko, w którym miłość i współczucie będą normą. Panie, niech woda święcona stanie się symbolem odnowy w naszym życiu. Niech pomoże nam oczyścić nasze dusze, oczyścić nasze myśli i wzmocnić nasze połączenie z Tobą. Niech w każdej kropli czujemy świeżość Twojej łaski, odnawiającej nasze nadzieje i prowadzącej nas ku Twojemu boskiemu celowi. Niech w ten sposób zostaniemy prawdziwie przemienieni przez Twoją miłość i Twoją miłosierdzie. O Boże, gdy zbliżamy się do końca tej modlitwy, pragniemy podziękować Ci za każdą chwilę refleksji i połączenia, które pozwoliłeś nam doświadczyć. W każdej wypowiedzianej słowie, w każdej wzniesionej prośbie czujemy Twoją obecność otulającą nas jak płaszcz miłości i ochrony.
Niech echo naszych głosów dotrze do Ciebie jako szczery dar naszych serc, pragnący być bliżej Ciebie i żyć zgodnie z Twoją wolą. O Stworzycielu, gdy kontemplujemy wodę święconą, niech przypomina nam o Twojej obietnicy odnowy. Niech nie będzie tylko symbolem w naszych domach, ale prawdziwym źródłem życia duchowego. Niech każda kropla przypomina nam o chrzcie, który otrzymaliśmy, i o nowym życiu Chrystusie, który wzywa nas do chodzenia w świętości i prawdzie. Niech, używając wody święconej, poczujemy oczyszczenie naszych serc i uwolnienie od wszelkiego ciężaru, który nosimy, pozwalając Twojemu światłu świecić w nas. Prosimy, aby w naszym codziennym życiu ta woda stała się widocznym znakiem Twojej łaski. Niech przypomina nam, że tak jak woda oczyszcza i odnawia, tak i my jesteśmy wezwani do oczyszczenia naszych dusz i odnawiania się każdego dnia, pozwalając swojej woli panować w naszych życiach. Niech używamy tego symbolu nie tylko jako rytuału, ale jako czynu szczerej wiary, zawsze poszukując Twojej obecności i Twojego prowadzenia. O Boże, w świecie pełnym wyzwań i trudności, pomóż nam utrzymać wiarę żywą w naszych sercach. Niech woda święcona inspiruje nas do bycia nosicielami nadziei, pokoju i miłości. Niech, dotykając tej wody, poczujemy Twoje ciepłe objęcie, przypominając sobie, że nigdy nie jesteśmy sami na naszej drodze. Niech Twoja obecność dodaje nam odwagi do przodu, nawet gdy droga wydaje się trudna lub niepewna. W tej chwili prosimy, aby woda święcona w naszych domach stała się narzędziem uzdrowienia. Niech przynosi ulgę chorym, pocieszenie zbolałym i pokój niespokojnym. Niech każde pokropienie będzie przypomnieniem Twojej mocy przywracania i przemiany, przynosząc ulgę i odnowę wszystkim, którzy się do niej zbliżają. Niech staniemy się narzędziami Twojego uzdrowienia, niosąc te błogosławieństwo do wszystkich, którzy przekroczą naszą drogę. Panie, pomóż nam żyć w jedności i miłości, być prawdziwymi świadkami Twojej miłości w naszym życiu. Niech, dzieląc się wodą święconą z naszymi przyjaciółmi, rodziną i sąsiadami, tworzymy atmosferę solidarności i współczucia. Niech wspólnie podnosimy nasze głosy w uwielbieniu i wdzięczności, uznając, że wszyscy jesteśmy częścią Twojego stworzenia, wezwani do życia harmonii z innymi. Ojcze, niech woda święcona przypomina nam o znaczeniu modlitwy w naszym życiu. Niechaj będziemy poświęcać czas na nawiązywanie z Tobą kontaktu, szukając Twojego prowadzenia i mądrości w każdym kroku, który stawiamy. Niech każda kropla, która dotyka naszej skóry, stanie się zaproszeniem do pogłębienia naszego życia modlitwy, do poszukiwania Twojej woli i całkowitego oddania się Tobie. Obdarz nas, Panie, łaską bycia zawsze wdzięcznymi. Niechaj spojrzymy na wodę święconą i przypomnimy sobie błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Niech wdzięczność stanie się fundamentem naszego życia, pomagając nam dostrzegać Twoją rękę we wszystkich sprawach i uznawać Twoją miłość w każdym detalu naszego codziennego życia.
Na zakończenie tej modlitwy prosimy, aby woda święcona nadal płynęła w naszych życiach, jako symbol nadziei, odnowy i ochrony. Niechaj zawsze pamiętamy, że w Tobie znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy, aby żyć z odwagą i wiarą. Niechaj będziemy światłem w świecie, odzwierciedlając Twoją chwałę we wszystkim, co robimy. W imię Twojej nieskończonej miłości kończymy tę modlitwę, ufając, że nas słyszysz i prowadzisz. Niech tak się stanie. Amen. Użycie wody święconej w naszych domach jest praktyką, która zachęca nas do poświęcania naszych domów, czyniąc je prawdziwymi sanktuariami pokoju i nadziei. Kiedy pokropimy tę wodą, nie wykonujemy jedynie gestu rytualnego, ale otwieramy się na działanie Ducha Świętego, który przekształca nasze otoczenie i nasze serca. To przypomnienie, że obecność Boga jest zawsze z nami, chroniąc nas i prowadząc. Ważne jest, abyśmy używając wody święconej, czynili to z otwartym sercem i czystą intencją. Prawdziwa skuteczność tego sakramentalnego znaku nie pochodzi jedynie z fizycznego czynu, ale z wiary, która go podtrzymuje. Wierzyć, że Bóg może działać przez elementy, które sam stworzył, to ważny krok w naszej duchowej wędrówce. Woda święcona zachęca nas do refleksji nad naszym życiem, do oddalania się od tego, co negatywne i przyjmowania światła, które płynie z wysoka. Zachęcam Cię, abyś przekształcił swój dom w miejsce modlitwy i przyjęcia. STW zamknięte RZ przestrzeń, w której codziennie możesz spotykać się z Bogiem, czy to przez czytanie słowa, medytację, czy modlitwę w rodzinie. Kiedy pokropisz wodą święconą, rób to z przekonaniem, że każda kropla reprezentuje miłosierdzie i miłość Boga, które nas otaczają i podtrzymują w każdej sytuacji. Może przeżyłeś momenty wątpliwości lub zniechęcenia. To normalne i wielu z nas przez to przeszło. Jednak woda święcona przypomina, że nawet w najciemniejszych chwilach światło Chrystusa świeci. Pokropienie tej wody niech będzie odnowieniem Twojej nadziei, zaufania do Bożej opatrzności i otwarciem serca na cuda, które Bóg może zdziałać w Twoim życiu. Podążajmy naprzód, ufając Bożej ochronie, podtrzymywani wiarą i napędzani miłością. Niech pokój Chrystusa zamieszka w każdym z nas i niechaj będziemy światłem ciemności, zawsze szukając prawdy i piękna, które płyną od Pana. Jeśli ta refleksja dotknęła Twojego serca, podziel się z nami w komentarzach. Czy używasz wody święconej w swoim domu? Czy miałeś jakieś znaczące doświadczenie związane z tym sakramentalnym znakiem? Nie zapomnij zapisać się do kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych refleksji. Razem będziemy dalej wzrastać w wierze, mądrości, rozeznaniu i wdzięczności.